Queridos amigos, agradezco las cariñosas palabras que me han dirigido los jóvenes representantes de los 5 continentes y saludo con afecto a todos los que estáis aquí congregados, jóvenes de Oceania, África, América, Asia, Europa, y también a los que no pudieron venir.
Drodzy przyjaciele, dziękuję za miłe słowa skierowane do mnie przez młodych przedstawicieli pięciu kontynentów. Serdecznie pozdrawiam wszystkich tu zgromadzonych, młodych z Oceanii, Afryki, Ameryki, Azji i Europy, a także tych, którzy nie mogli przybyć.
Siempre os tengo muy presentes y rezo por vosotros.
Wciąż o was pamiętam i modlę się za was.
Dios me ha concedido la gracia de poder veros y oíros más de cerca y de ponernos juntos a la escucha de su palabra.
Bóg dał mi łaskę, abym mógł was zobaczyć i usłyszeć bardziej z bliska, aby wspólnie wsłuchać się w Jego Słowo.
En la lectura que se ha proclamado antes, hemos oído un pasaje del Evangelio en que se habla de acoger las palabras de Jesús y de ponerlas en práctica.
W dzisiejszym czytaniu usłyszeliśmy fragment Ewangelii, w którym mowa o przyjęciu słów Jezusa i wypełnianiu ich w praktyce.
Hay palabras que solamente sirven para entretener o pasan como el viento.
Są takie słowa, które służą jedynie, by zabawić i przemijają jak wiatr.
Otras instruyen la mente en algunos aspectos.
Inne pod pewnymi względami pouczają umysł.
Las de Jesús, en cambio, han de llegar al corazón, arraigar en él y fraguar toda la vida.
Natomiast słowa Jezusa powinny dotrzeć do serca, zakorzenić się w nim i kształtować całe życie.
Sin esto, se quedan vacías y se vuelven efímeras.
Bez tego pozostają puste i stają się krótkotrwałe.
No nos acercan a Él.
Nie przybliżają nas do Niego.
Y de este modo, Cristo sigue siendo lejano, como una voz entre otras muchas que nos rodean y a las que estamos tan acostumbrados.
I w ten sposób Chrystus nadal jest daleko, jako jeden z głosów pośród wielu innych, które nas otaczają i do których już się przyzwyczailiśmy.
El maestro que habla además no enseña lo que ha aprendido de otros, sino lo que él mismo es, el único que conoce de verdad el camino de hombre hacia Dios, porque es Él quien lo ha abierto para nosotros, lo ha creado para que podamos alcanzar la vida auténtica, la que siempre vale la pena vivir en toda circunstancia y que ni siquiera la muerte puede destruir.
Ponadto mistrz, który mówi, nie naucza tego, czego się nauczył od innych, ale to, kim On sam jest, jedynym, który naprawdę zna drogę człowieka do Boga, gdyż On sam otworzył ją dla nas. Stworzył, abyśmy mogli osiągnąć autentyczne życie. To, które zawsze jest warte przeżycia we wszystkich okolicznościach i którego nie może zniszczyć nawet śmierć.
El Evangelio prosigue explicando estas cosas con la sugestiva imagen de quien construye sobre roca firme, resistente a las embestidas de las adversidades.
Ewangelia wyjaśnia następnie te sprawy przy pomocy sugestywnego obrazu człowieka, który buduje dom na stabilnej skale, odpornej na przeciwności losu.
Contrariamente a quien edifica sobre arena, tal vez en un paraje paradisíaco, podríamos decir hoy, pero que se desmorona con el primer azote de los vientos y se convierte en ruinas.
W przeciwieństwie do tego, kto buduje na piasku, być może moglibyśmy dziś powiedzieć w miejscu rajskim, ale które rozpada się pod pierwszym podmuchem wiatru, zamieniając się w ruinę.
Queridos jóvenes, escuchad de verdad las palabras del Señor para que sean en vosotros espíritu y vida, raíces que alimentan vuestro ser, pautas de conducta que nos asemejen a la persona de Cristo, siendo pobres de espíritu, hambrientos de justicia, misericordiosos, limpios de corazón, amantes de la paz.
Drodzy młodzi, słuchajcie naprawdę słów Pana, aby były w was duchem i życiem, korzeniami, które ożywiają wasze istnienie, kryteriami postępowania upodobniającymi nas do osoby Chrystusa. Być ubogimi w duchu, łaknącymi sprawiedliwości, miłosiernymi, czystego serca, miłującymi pokój.
Hacedlo cada día con frecuencia, como se hace con el único amigo que no defrauda y con el que queremos compartir el camino de la vida.
Czyńcie to każdego dnia z wytrwałością, jak ma to miejsce z prawdziwym przyjacielem, który nie oszukuje i z którym chcemy dzielić drogę życia.
Bien sabéis que cuando no se camina al lado de Cristo que nos guía, nos dispersamos por otras sendas, como la de nuestros propios impulsos ciegos y egoístas, la de propuestas halagadoras pero interesadas, engañosas y volubles, que dejan el vacío y la frustración tras de sí.
Dobrze wiecie, że kiedy nie kroczymy obok prowadzącego nas Chrystusa, gubimy się na innych drogach, jak choćby ta naszych własnych ślepych i egoistycznych popędów, tej propozycji, które pochlebiają, ale są interesowne, kłamliwe i niestałe, pozostawiając za sobą pustkę i frustrację.
Aprovechad estos días para conocer mejor a Cristo y aseguraros de que, enraizados en Él, vuestro entusiasmo y alegría, vuestros deseos de ir a más, de llegar a lo más alto, hasta Dios, tienen siempre futuro cierto, porque la vida en plenitud ya se ha aposentado dentro de vuestro ser.
Korzystajcie z tych dni, aby lepiej poznać Chrystusa i aby mieć pewność, że jeśli jesteście zakorzenieni w Nim, to wasz entuzjazm i radość, pragnienie przekraczania przeciętności, osiągnięcia tego, co najdoskonalsze, aż do Boga, mają zawsze pewną przyszłość, ponieważ życie w pełni przebywa już w was.
Hacedla crecer con la gracia divina, generosamente y sin mediocridad, planteando seriamente la meta de la santidad.
Sprawiajcie, aby za Bożą łaską wzrastało ono w was, hojnie, bez przeciętności, poważnie rozważając cel, jakim jest świętość.
Y ante nuestras flaquezas, que a veces nos abruman, contamos también con la misericordia del Señor, siempre dispuesto a darnos de nuevo la mano y que nos ofrece el perdón en el sacramento de la penitencia.
W obliczu naszych słabości, które czasami nas przygniatają, liczymy także na miłosierdzie Boże, który zawsze gotów jest nam na nowo podać rękę i ofiaruje nam przebaczenie w sakramencie pokuty.
Al edificar sobre la roca firme,
Jeżeli będziecie budowali na litej skale, to nie tylko wasze życie będzie mocne i stabilne, ale przyczyni się ono także do rzucenia światła Chrystusa na waszych rówieśników i całą ludzkość,
no solamente vuestra vida será sólida y estable, sino que contribuirá a proyectar la luz de Cristo sobre vuestros coetáneos y sobre toda la humanidad, mostrando una alternativa válida a tantos como se han venido abajo en la vida, porque los fundamentos de su existencia eran Instante.
ukazując realną alternatywę dla wielu ludzi, którzy zagubili się w życiu, ponieważ fundamenty ich istnienia były niespójne.
A tantos que se contentan con seguir las corrientes de moda, se cobijan en el interés inmediato, olvidando la justicia verdadera, o se refugian en pareceres propios en vez de buscar la verdad sin adjetivos.
Dla wielu, którzy zadowalają się nadążaniem za porywami mody, uciekają się do bezpośredniej korzyści, zapominając o prawdziwej sprawiedliwości, lub uciekają się do własnych opinii, zamiast szukać prawdy bez przymiotników.
Sí, hay muchos que creyéndose dioses, piensan no tener necesidad de más raíces ni cimientos que ellos mismos.
Tak wielu jest takich, którzy tworząc sobie bożków, myślą, że nie potrzebują korzeni ani też fundamentów poza samymi sobą.
Desearían decidir por sí solos lo que es verdad o no, lo que es bueno y malo, lo justo, lo injusto.
Chcieliby sami z siebie decydować, co jest prawdą, a co nie, co jest dobre lub złe, słuszne i niesłuszne.
Decidir quién es digno de vivir y puede ser sacrificado en aras de otras preferencias.
Decydować, kto godny jest życia, a kto może być poświęcany na ołtarzu innych perspektyw.
Dar en cada instante un paso al azar, sin rumbo fijo, dejándose llevar por el impulso de cada momento.
Za każdym razem stawiać krok przypadkowo, bez wytyczonej trasy, kierując się impulsem chwili.
Estas tentaciones siempre están al acecho.
Te pokusy zawsze są zasadzką.
Es importante no sucumbir a ellas, porque en realidad conduce a algo tan evanescente como una existencia sin horizontes, una libertad sin Dios.
Ważne, ażeby w nie nie wpaść, bo w rzeczywistości prowadzą do czegoś ulotnego, jak życie bez horyzontów, wolność bez Boga.
Nosotros, en cambio, sabemos bien que hemos sido creados libres a imagen de Dios,
My natomiast dobrze wiemy, że zostaliśmy stworzeni jako istoty wolne, na obraz Boga, właśnie dlatego, że uczestniczymy w poszukiwaniu prawdy i dobra.
precisamente para que seamos protagonistas de la búsqueda de la verdad y del bien, responsables de nuestras acciones, no meros ejecutores ciegos, colaboradores creativos en la tarea de cultivar y embellecer la obra de la creación.
Jesteśmy odpowiedzialni za nasze czyny, a nie tylko ślepymi wykonawcami. Jesteśmy twórczymi współpracownikami w zadaniu troski i upiększania dzieła stworzenia.
Dios quiere un interlocutor responsable, alguien que pueda dialogar con él y amarle.
Bóg pragnie odpowiedzialnego rozmówcy, kogoś, kto może z nim prowadzić dialog i go miłować.
Por Cristo lo podemos conseguir verdaderamente y arraigados en él damos alas a nuestra libertad.
Za pośrednictwem Chrystusa możemy to naprawdę osiągnąć. I zakorzenieni w Nim dodajemy skrzydeł naszej wolności.
¿No es este el gran motivo de nuestra alegría?
Czyż nie jest to wielkim powodem naszej radości?
¿No es este un suelo firme para edificar la civilización del amor y de la vida, capaz de humanizar a todo hombre?
Czyż nie jest to solidny teren pod budowanie cywilizacji miłości i życia, zdolnej do humanizacji każdego człowieka?
Queridos amigos, sed prudentes y sabios, edificad vuestras vidas sobre el cimiento firme que es Cristo.
Drodzy przyjaciele, bądźcie rozważni i mądrzy. Budujcie wasze życie na solidnej podstawie waszego życia, jaką jest Chrystus.
Esta sabiduría y prudencia guiará vuestros pasos.
Ta mądrość i roztropność pokieruje waszymi krokami.
Nada os hará temblar, en vuestro corazón reinará la paz.
Nie będziecie niczego się lękać, a w waszych sercach zapanuje pokój.
Entonces seréis bienaventurados, dichosos, y vuestra alegría contagiará a los demás.
Będziecie wówczas błogosławieni, szczęśliwi, a wasza radość będzie zarażać innych.
Se preguntarán por el secreto de vuestra vida y descubrirán que la roca que sostiene todo el edificio y sobre la que se asienta toda vuestra existencia es la persona misma de Cristo, vuestro amigo, hermano el Señor, el Hijo de Dios hecho hombre, que da consistencia a todo el universo.
Będą się zastanawiać, co jest tajemnicą waszego życia i odkryją, że skałą, która wspiera całą budowę i na której opiera się całe wasze życie, jest osoba samego Chrystusa, waszego przyjaciela, brata i Pana, Syna Bożego, który stał się człowiekiem, nadającego spójność całemu wszechświatu.
Él murió por nosotros y resucitó para que tuviéramos vida.
On umarł i zmartwychwstał dla nas, abyśmy mieli życie.
Y ahora, desde el trono del Padre, sigue vivo y cercano a todos los hombres, velando continuamente con amor por cada uno de nosotros.
A teraz z tronu Ojca nadal żyje i jest bliski wobec wszystkich ludzi, czuwając nieustannie z miłością nad każdym z nas.
Encomiendo los frutos de esta Jornada Mundial de la Juventud a la Santísima Virgen María, que supo decir sí a la voluntad de Dios.
Zawierzam owoce tego Światowego Dnia Młodzieży Najświętszej Maryi Pannie, która potrafiła powiedzieć tak wobec woli Boga i
Y María nos enseña como nadie la fidelidad a su divino Hijo, al que siguió hasta su muerte en la cruz.
uczy nas jak nikt inny wierności swemu Bożemu Synowi, za którym szła aż do śmierci na krzyżu.
Meditaremos todo esto más detenidamente en las diversas estaciones de la Vía Crucis y pidamos que como ella, nuestro sí de hoy a Cristo sea también un sí incondicional a su amistad al final de esta jornada y durante toda nuestra vida.
Będziemy to wszystko bardziej rozważać w różnych stacjach drogi krzyżowej. Módlmy się, aby nasze dzisiejsze tak dla Chrystusa było także bezwarunkowym tak dla Jego przyjaźni pod koniec tego dnia i przez całe nasze życie.
Muchas gracias.
Bardzo dziękuję.